Każdy chciałby mieszkać w otoczeniu zieleni, spokojnym i cichym miejscu, które jednocześnie będzie znajdowało się blisko zdobyczy współczesnej cywilizacji. Niestety, takich miejsc w szybko urbanizującym się świecie jest coraz to mniej, choć zdarzają się wyjątki. W urokliwej trzydziestotysięcznej Bochni, położonej czterdzieści kilometrów od Krakowa, powstało zamknięte osiedle domów przy ulicy Świętego Leonarda. To samo centrum miasta. Mieszkańcy tego osiedla, pokonując zaledwie czterysta metrów, dotrą do dworca kolejowego, z którego już w dwa tysiące czternastym roku szybką koleją w siedemnaście minut znajdą się w centrum Krakowa. Estetyczne i szerokie klatki schodowe. Komfortowe i jasne mieszkania o powierzchni od trzydziestu siedmiu do stu metrów kwadratowych oraz urzekające widoki z okna gwarantują pełen relaks po całodziennej pracy. Dla tych, którzy jednak wolą aktywny wypoczynek, dostępna jest hala sportowa oraz pływalnia znajdujące się w odległości dwóch minut pieszej drogi od osiedla. Osoby szczególnie dbające o swoje ciało mogą skorzystać z luksusowego spa, które znajduje się w kompleksie pływalni. Osiedle powstało z myślą o komforcie i wygodzie jego mieszkańców. Wybudowano tu dwa ogrzewane nowoczesne parkingi, w tym jeden podziemny, z których windą można dotrzeć do drzwi mieszkania. Parkingi dają możliwość jednoczesnego zaparkowania ponad stu aut. Od grudnia dwa tysiące dwunastego roku na parterze jednego z budynków będzie uruchomiony sklep spożywczy o powierzchni ponad trzystu metrów kwadratowych. Na większe zakupy można się udać do centrum handlowego Rondo, które znajduje się w odległości zaledwie półtora kilometra. Jeszcze w tym roku administrator osiedla przekaże tym najmniejszym jego mieszkańcom osiedlowy plac zabaw, w którym będą mogły się bawić po powrocie z odległego o trzysta metrów przedszkola. Do budowy mieszkań użyto najlepszych materiałów, dbając o doskonałą izolację termiczną, ale przede wszystkim o dźwiękochłonność budynków. Tutaj sąsiedzi słyszą się tylko wtedy, kiedy tego zapragną, a nie przez ściany. Każde mieszkanie posiada co najmniej jeden balkon, na którym w otoczeniu zieleni można odpocząć i wypić filiżankę kawy.
Jeżeli jednak zapragniecie odwiedzić restaurację czy znaleźć się wśród zabytkowych kamienic, to do bocheńskiego rynku można dotrzeć wolnym spacerem zaledwie w piętnaście minut. Komfort, wygoda, cisza i zieleń oraz doskonałe położenie to zalety tego osiedla, których nie można przecenić. Zostań jego mieszkańcem, ale najpierw sam się przekonaj i umów na wizytę z administratorem.